Pierwszy kongres pielęgniarstwa infuzyjnego jest niesamowitym wydarzeniem, który spowodował, że tutaj do Wisły przyjechało mnóstwo osób. Ja dosyć często bywam na różnego rodzaju konferencjach i widzę tutaj bardzo dużo nowych twarzy, które reprezentują różne specjalności medyczne, które reprezentują różne oddziały, więc jestem pod niesamowitym wrażeniem, że jest tyle osób ze wszystkich praktycznie obszarów, które chcą zgłębiać tą tematykę. Myślę, że to zależy od miejsca pracy, w którym jesteśmy zatrudnieni. Będą oddziały, gdzie praktycznie cały czas wykonujemy zlecenia w formie infuzji, czyli właściwie mając pod opieką pacjenta na przykład na oddziale intensywnej terapii, to można powiedzieć, że to jest taki proces ciągły, bo on cały czas ma podawane różne leki, bądź jest stosowane są one w formie ciągłej infuzji. Natomiast na pewno na oddziałach takich, które są być może, nie wiem, mniej zabiegowe, czasem zachowawcze, aczkolwiek na oddziałach internistycznych też jest sporo infuzji, więc myślę, że łatwiej byłoby to podzielić na lecznictwo otwarte i zamknięte. W tym lecznictwie otwartym, jeżeli ktoś jest zatrudniony, to na pewno rzadziej spotyka się z tą tematyką. Natomiast w lecznictwie zamkniętym myślę, że nie ma takiej sytuacji, że przychodząc na dyżur nie zetkniemy się z infuzją. Jeżeli chodzi o pacjentów pediatrycznych, to generalnie oni stanowią wyzwa- wyzwanie pod wieloma, pod wieloma względami. Przede wszystkim, jeżeli ktoś nie pracuje z dziećmi, to ma taki opór, szczególnie w tematyce infuzji, kaniulacji, bo, bo ciężko jest ludziom ukłuć dziecko, czują się niepewni, nie mają takich umiejętności. Dodatkowo nie pomaga fakt, że właściwie mamy mnóstwo różnych wytycznych, różnych dokumentów, które nawet w tym roku zostały ogłoszone przez różne zacne gremia infuzyjne. Natomiast w większości z nich brakuje tego elementu pediatrycznego, czyli tym pacjentem pediatrycznym tak naprawdę nie bardzo chcemy się zajmować, ale już nawet jak się zajmujemy, bo jesteśmy zatrudnieni w pediatrii, no to też nie zawsze mamy z czego korzystać. Poza tym no dziecko w zależności w jakim jest wieku, tak, zawsze jest też z rodzicem. Część personelu um, nie do końca lubi tą sytuację, kiedy rodzic jest obok, bo ten rodzic też różnie reaguje. Część to są takie reakcje normalne, część nie, ale myślę, że całokształt tego, zarówno, że jest to dziecko, że trzeba zrobić mu pewnego rodzaju krzywdę, mimo że w dobrym celu i mamy dobre chęci, to jednak to wszystko powoduje, że rzeczywiście no, dużo osób stresuje się, mając do czynienia z dzieckiem, kiedy trzeba go ukuć, kiedy trzeba właśnie jakiś ten element linii infuzyjnej zastosować.
Myślę, że zdecydowanie tak, bo tutaj na tym kongresie widzimy mnóstwo fascynatów, ale nie tylko samą tematyką, tylko ludzi, którzy przez to, że zainteresowali się tematem, postanowili zmieniać swoją własną rzeczywistość i pokazują nam swoje doświadczenia, jak oni raczkowali, jak startowali w swoich miejscach pracy. I widzę, rozmawiając i obserwując tutaj, że jest duża część osób, które, która chce u siebie wystartować, na przykład w takim zespołach infuzyjnych czy, czy wkłuciach pośrednich, żeby to organizować w swoim miejscu pracy. I myślę, że taki kongres napędza takie osoby, bo przez doświadczenia innych widzimy, że można, że to nie jest takie trudne, jak nam się wydawało, że to jest namacalne. No bo nie oszukujmy się, od dwóch, trzech lat ta infuzja to jest taka fala, która idzie przez Polskę i, i właśnie dwa, trzy lata, gdybyśmy spojrzeli wstecz, no to to był taki temat, który raczkował, a teraz w wielu miejscach on jest bardzo popularny, a w innych wręcz natura- naturalny i ludzie zastanawiają się, jak mogło tego nie być.